Dobry wieczór. Wygraliśmy bardzo ważny mecz z bardzo dobrze grającą drużyną, z trudnym przeciwnikiem i, i niezmiernie się cieszę, że pokazaliśmy no dużo, dużo dyscypliny taktycznej. Myślę, że taki mecz w naszym stylu. Byliśmy skuteczni. Były momenty, gdzie, gdzie broniliśmy się i, i zabrakło mi trochę takiego utrzymania w środku pola po przechwycie. I, i, i na pewno powrót Patryka Lipskiego trochę ożywiłby jeszcze nasz środek pola i naszą grę, także czekam na, z niecierpliwością na jego, jego powrót do dyspozycji oczywiście. Co do dzisiejszego meczu, no na pewno ważny i, i bardzo trudny dla nas mecz. Myślę, że jedna z lepszych drużyn, z jaką przyszło nam się mierzyć. Tym bardziej się cieszę, że udało nam się wygrać i zagrać kolejny mecz na zero z tyłu. Także dziękuję. To tyle.
Poproszę o pytania. Naprawdę nie ma pytań? To dziękujemy w takim razie.
Dziękuję.
Tak? Okej.
Marcin Domański, Polska Agencja Prasowa. Trenerze, czy tak pół żartem, pół serio, czy ktoś już do pana dzwonił, ewentualnie gratulował osobiście tytułu co najmniej wicemistrza Polski?
Jak nie, nie znam numeru, to nie odbieram, także trudno się do mnie dodzwonić. A, a tak naprawdę spokojnie, bo jeszcze jest dużo, dużo się może wydarzyć i nie patrzymy w tabelę naprawdę. Oczywiście wiedzieliśmy, że dzisiaj zwycięstwo nada, da nam dziesięć punktów przewagi nad, nad, nad Piastem, czy nad trzecią drużyną, ale, ale to jest coś tak dodatkowego. Naprawdę skupiamy się na tym, żeby zagrać dobry mecz i, i, i teraz spokojnie przygotowujemy się do, do Arki Gdynia, ale ten mecz kosztował nas wiele, wiele poświęcenia, wiele zdrowia i widać, jak zawodnicy, można powiedzieć, harowali na boisku i wypełniali swoje zadania. Wiem, że znajdą się pewnie głosy, gdzie, gdzie będą narzekania, że, że, że można było lepiej, zawsze można lepiej. Myślę, że piłka nożna jest sportem niedoskonałym i zawsze można zagrać lepiej i, i trudno o tę doskonałość. I to jest kwestia gustu, a jak wiemy, z gustami się nie dyskutuje. Dziękuję.